Cześć, Kasia Borowska, Las Joga. Zapraszam Cię serdecznie na tą krótką i odżywczą praktykę jogi. Będziesz potrzebować, jeśli posiadasz, możesz też nie korzystać z tych pomocy, kostkę, nawet dwie kostki do jogi, szczególnie będą potrzebne do podparcia w uttanasanie oraz mogą się przydać w pracy z przywodzicielami, bo dzisiaj będziemy pracować z udami, z biodrami, z pośladkami. I może na koniec przydać Ci się również pasek. Jeśli nie masz paska do jogi, użyj paska od spodni, paska od szlafroka, bo jest miękki. Także jeśli możesz, przygotuj sobie dwie kostki i pasek. I zaczynamy. Najpierw stań w tadasanie. Połącz nogi razem. W czasie okresu, w czasie ciąży zalecane jest, aby pracować ze stopami na szerokość bioder. Także dobierz swój wygodny, dowolny wariant. Jeśli możesz pracować z nogami połączonymi, to mocno te nogi dociśnij, rozciągnij ręce po bokach, postaraj się wyciągnąć z dociśniętych stóp. I jeśli jest to dla Ciebie ok, to zamknij oczy. Zrób świadomy wdech, świadomy wydech nosem. Poczuj, że Twoje stopy dociskają do maty, do podłoża. Poczuj, jak rozkładasz ciężar ciała na stopach. Poczuj swój oddech. Poczuj ułożenie swoich bioder, miednicy, kręgosłupa, barków i głowy. Oddychaj. Normalny wdech i normalny wydech przez nos. Staraj się, jeśli sobie o tym przypomnisz, oddychać oddechem boczno-żebrowym do przepony. Świetnie. I teraz skręć ramiona na zewnątrz, zrotuj je mocno na zewnątrz, otwierając tym samym bardziej klatkę piersiową. Dociskaj stopy, pracuj na aktywnie dociśniętych nogach. Roluj, rotuj ramiona na zewnątrz. Skręć je tyle, ile możesz. I z kolejnym wdechem unieś ręce, wyciągnij się do góry. I teraz popracujmy tutaj naprzemiennie, wyciągając raz lewą, raz prawą rękę do góry. A teraz pozostań w bezruchu, w Urdhva Hastasanie, w Tadasanie. Nogi aktywne, kręgosłup neutralny, ręce aktywne. Oddychaj. Świetnie. To nasza mini rozgrzewka i przygotowanie. A teraz zrobimy trzy powitania słońca w takiej aktywnej wersji, wkładając kostkę pomiędzy uda. I ta kostka pozwoli nam utrzymać naszą miednicę równo, nasze biodra lewe i prawe na tej samej wysokości. Jeśli nie masz kostki, popracuj w tych trzech powitaniach słońca bez kostki.
Stań twarzą do długiej krawędzi maty. Jeśli posiadasz matę, dociśnij kostkę udami, zapracuj zewnętrznymi biodrami, pośladkami i wejdź do Tadasany raz jeszcze. Z kolejnym wdechem unieś ręce do góry. Z wydechem przejdź do Uttanasany, do pełnego skłonu. Jeśli potrzebujesz, uginaj w Uttanasanie kolana. Jeśli możesz, wyprostuj nogi, otwórz tyły kolan. Pamiętaj, że najważniejsze jest bezpieczeństwo Twojego kręgosłupa, także wybierz dowolny wariant pracy nóg. Na wdechu spójrz do przodu, wydłuż plecy i z wydechem przenieś nogi w tył do psa z głową w dole. Cały czas utrzymujesz kostkę pomiędzy udami. Dociskaj wewnętrznymi udami, dociśnij dłonie, wydłuż boki ciała, sięgnij pośladkami w górę, piętami w dół. Oddychaj. I z kolejnym wdechem przejdź do pełnej deski. Staraj się zaangażować porządnie pośladki, uda, ramiona, ręce. I z wydechem przejdź do chaturangi. Możesz w tym celu ugiąć łokcie i zejść nisko na nogach lub jeśli jest ci to, jeśli nie jest to możliwe, połóż kolana i łagodnie przejdź do wygięcia, cały czas pracując przywodzicielami na kostkę. Otwórz klatkę piersiową. Zrób wdech i z wydechem wróć do psa z głową w dole. Z kolejnym wdechem przejdź do Uttanasany i pogłęb swój skłon, utrzymując kostkę pomiędzy udami. Pracuj wewnętrznymi udami na kostkę. Kolejny wdech. Spójrz do przodu, unieś się do góry, wyciągnij, wydłuż plecy, wydłuż boki ciała. Pracuj na aktywnych nogach i z wydechem przejdź do Tadasany. Super. Jeszcze raz, teraz trochę szybciej. Wdech. Urdhva Hastasana. Wydech. Uttanasana, pełen skłon. Wdech. Pół skłon. Wydech. Pies z głową w dole. Wdech. Deska. Wydech. Chaturanga. Może być w wersji z kolanami na macie i wdech. Pies z głową w górze. Tu też możesz mieć odłożone kolana na matę. Wdech. I wydech. Pies z głową w dole. Kolejny wdech. Podejdź stopami do dłoni. Uttanasana, pełen skłon. Wdech. Ardha Uttanasana, półskłon. Unieś się do góry, wyciągnij się rękoma, zapracuj nogami i z wydechem przejdź do Tadasany. Normalny wdech i wydech. Jeszcze raz Tadasana. Wdech. Urdhva Hastasana. Wydech. Uttanasana, pełen skłon. Wdech. Spójrz do przodu. Wydech. Przenieś nogi w tył. Wejdź do psa z głową w dole. Wdech. Przejdź do deski. Z wydechem chaturanga. I wdech. Pies z głową w górze lub pozycja kobry. Otwórz klatkę piersiową. Zapracuj stopami, rękoma. Zabezpieczaj dolne plecy. Wdech. I wydech. Pies z głową w dole.
I kolejny wdech, podchodzisz stopami do dłoni. Przechodzisz do Uttanasany pełnego skłonu. Chwilę tu pozostań, wyreguluj oddech. I z kolejnym wdechem, patrząc do przodu, angażując mięśnie tułowia, mięśnie pleców. Przejdź do Urdhva Hastasany i może dasz radę połączyć wnętrza dłoni ze sobą, wyciągnąć się jeszcze bardziej. I wydech. Tadasana. Super. Ok. To teraz zróbmy Uttanasanę w takim wariancie z aktywnie unoszonymi nogami. Odwodzenie. Stań ze stopami razem. Oprzyj dłonie na kostkach, na krześle, na tym, co masz pod ręką. Raczej wymagane jest podparcie dłoni. Nie schodź rękoma do samej ziemi. Dociśnij dłonie do kostek czy do swojego podparcia. I teraz będziesz odwodzić i przywodzić nogę. Najpierw prawą, góra, dół. I powtórzmy tak kilka razy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Druga noga. Wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, czuć nogi. Super, wystarczy. Na wdechu unieś się do góry. Tadasana. Ok. No to teraz pounośmy nogę. Jeszcze trochę wzmacniania. Wychodząc z Tadasany, ręce możesz mieć utrzymane, położone na biodrach. Unieś prawą nogę do góry, wyprostuj tyle, ile możesz, ugnij, odstaw i zmiana. Lewa noga unieś, wyprostuj, ugnij, odstaw. I znowu spróbujmy tak zrobić po dziesięć razy na każdą nogę. Jeśli to jest za dużo, zmniejsz ilość. Staraj się utrzymać stabilne mięśnie core, stabilny tułów, neutralny kręgosłup. Staramy się oddychać nosem. Wdech i wydech nosem. Oddech boczno-żebrowy do przepony. Mocne mięśnie core, mocne mięśnie tułowia. Stabilny, neutralny kręgosłup.
Ok, ostatni raz. Wdech, wyprostuj, ugnij, odstaw, wdech, wyprostuj, ugnij, odstaw. Super. No to teraz Vrksasana, pozycja drzewa. Stań na jednej nodze. Ja zaczynam od lewej, to jest moja lewa noga. Ugnij prawą, odwiedź ją na zewnątrz. Dociśnij podeszwę prawej stopy do uda. Tą nogę możesz mieć na dowolnej wysokości, nie musisz wchodzić do pełnego wariantu. I teraz delikatnie zasysaj lewe biodro, wyciągaj się na prostej nodze, odwodź prawą nogę, prawe kolano na zewnątrz, kierując je delikatnie w dół. Zapracuj pośladkami i na wdechu unieś ręce do góry. Pozycja drzewa. Oddychaj, zachowaj przez chwilę stabilność. Jedna z moich ulubionych pozycji. Taka codzienna, staram się codziennie stanąć na jednej i drugiej nodze. Okej, super. Zmiana. Druga noga. Ustaw palce stóp szeroko. Zbuduj sobie solidną podstawę. Ugnij lewą nogę. Odwiedź na zewnątrz. Zapracuj pośladkami. Ustaw kręgosłup neutralnie. Zapracuj mięśniami tułowia. Dociśnij podeszwę stopy do prawego uda. Prawym udem troszkę oddaj ten napór i też angażując zewnętrzne prawe biodro, zapracuj prawą nogą i na wdechu sięgnij rękoma do góry. Właśnie tak, oddychaj. Normalny wdech, normalny wydech nosem. Poczuj, jak twój staw skokowy tańczy od stopy, na której stoisz. Niech te wszystkie kości, paliczki, mięśnie, struktury powięzi zapracują. Mm, wspaniale. Tadasana. Wyreguluj oddech w Tadasanie. Poczuj docisk stóp. Poczuj całe swoje ciało. Hmm, dobra, jeszcze jeden wariant. Tu też się mogą przydać kostki. Wariant Uttanasany, wariant skłonu. No też pokażę go przodem. Ustaw sobie dwie kostki, krzesło czy kawałek stołu z przodu, tak żeby mieć podparcie. No, nie chce kostka stać. Dobra, jest. I najpierw wykonajmy kilka okrągłych ruchów w stawie biodrowym. Zróbmy tak pięć kółek w prawej nodze i pięć w lewej. Właśnie tak.
I będziemy robić wariant Uttanasany z nogą w półlotosie w Ardha Padmasanie albo tak zwany wariant czwórki. Czyli chcesz tutaj zrotować najpierw biodro na zewnątrz, chwytając się za stopę, mając zabezpieczone kolano, możesz postawić stopę naprawdę głęboko w pachwinie. Uważaj na swoje kolano. Jeśli to nie jest dla Ciebie dostępne, to bezpieczniejszy wariant będzie taki, że ustawisz sobie stopę zewnętrzną krawędzią na prawym udzie. Unieś ręce do góry, wdech i z wydechem ostrożnie przejdź do skłonu. Możesz ugiąć nogę, na której stoisz, podeprzyj dłonie. Teraz spróbuj wyprostować nogę, na której stoisz i spróbuj ewentualnie pogłębiać skłon. Możesz schodzić kostkami niżej, rękoma niżej. Ja stoję na lewej nodze, odwodzę prawe kolano i wchodzę do swojego maksimum. Właśnie tak. Wdech, odstaw stopę, góra, Tadasana. I druga strona to samo. Stań na drugiej nodze, u mnie to jest prawa noga. Delikatnie sprawdź, czy wchodzisz do pełnego wariantu, uważaj na kolano, czy robisz wariant pośredni, tak zwany wariant czwórki, postaw stopę. Unieś ręce, znowu zabalansuj na nodze i ostrożnie przechodź do skłonu. Możesz ugiąć nogę, na której stoisz. Będą mi tu potrzebne kostki trochę wyżej. I teraz prostuję prawą nogę, opuszczam lewe biodro, rotuję lewe biodro na zewnątrz, ale utrzymuję pracę obu nóg. Nie puszczam tutaj niczego luźno. I stopniowo wyciągam się w skłonie. Jeśli pozwalają mi na to pośladki, plecy, pogłębiam skłon. Wchodzę do swojego maksimum. Super. I wystarczy. Tadasana. Wdech i wydech. Ok, no to przechodzimy do psa z głową w dole. Adho Mukha Svanasana. Stopy na szerokość bark, bioder, dłonie na szerokość barków. Dociśnij dłonie, wydłuż boki ciała, otwórz tyły nóg. Jeśli czujesz dużą sztywność pleców, ugnij oba kolana i wyciągnij sobie kręgosłup. Sięgnij pośladkami w górę. Pracuj aktywnie rękoma, rozluźnij głowę, kark. Jeśli możesz, wyprostuj obie nogi, otwórz tyły kolan. I uwaga, wariant wzmacniający deski, Vasishtasana, deska boczna. Połóż lewą rękę na środku, połóż zewnętrzną krawędź lewej stopy na środku i wejdź do pozycji deski. Możesz mieć prawą stopę na lewej lub stopę za stopą. Wybierz dowolny wariant, zapracuj nogami. Zapracuj lewym bokiem ciała. Staraj się nie przewiesić na biodrach, na barkach wyciągnij się aktywnie do góry. Oddychaj. Złap tutaj balans, złap moc. Wzmacniamy boki ciała.
Dużo energii w tej pozycji płynie. I wracamy do psa z głową w dole, regulując tutaj sobie oddech. Ja zmieniam stronę, żeby było mi widać przodem. I teraz przekręcamy się na prawą stronę. Prawa ręka pod prawym barkiem, zewnętrzna krawędź prawej stopy podparta, lewa stopa na prawą lub stopa obok stopy. Zaangażuj prawy bok ciała, wyciągnij lewą rękę. I oddychaj, jest moc. Vasishthasana, boczna deska, wznoś biodra. Wdech i z wydechem pies z głową w dole, wspaniale. Chwilę odpocznij w psie. Rozluźnij głowę, kark. Zapracuj rękoma, nogami. I jeszcze wariant Anantasany. Zostańmy na prawym boku, czyli układamy się na prawym boku ciała. Staramy się mieć jedną linię. Wyciągnij sobie prawą rękę, połóż głowę na prawym ramieniu. Złap balans na prawym boku swojego ciała. Lewa ręka na razie na wysokości odcinka piersiowego pozwala podpierać i utrzymywać równowagę. Unieś delikatnie głowę i podeprzyj sobie prawą rękę za uchem. Włóż głowę wygodnie, podeprzyj się, staraj się cały czas szukać jednej linii. Wydłuż całą prawą stronę ciała. Ugnij lewą nogę, najpierw wariant Vrksasany w pozycji Anantasany i zapracuj sobie lewą ręką, otwierając ciało. Oddychaj, przytrzymaj to. I teraz chwyć się chwytem padanguszta, czyli palec wskazujący i środkowy połączony z kciukiem uchwytają, jakby chwytają nasadę dużego palca lewej stopy. Zaangażuj mięśnie tułowia, mięśnie pośladków i wdech. Sięgnij nogą najdalej jak możesz. Może być to noga ugięta, a może jesteś w stanie wyprostować nogę. Jeśli nie jesteś w stanie się tutaj złapać, użyj paska. Śmiało, załóż pasek na stopę. Zabalansuj. Zaangażuj pośladki. Zaangażuj łopatki. Tył twojego ciała wspiera wydłużanie boku. Otwieranie i wzmacnianie. Oddychaj. Sięgnij brodą w górę. Hmm, wspaniale. I to samo na drugą stronę. Ja zmieniam położenie, ty możesz się odwrócić, chyba że chcesz widzieć ekran, to też połóż się na drugim boku. Teraz lewy bok ciała. Wyciągnij lewą rękę, połóż głowę na lewym ramieniu. Uchwyć tutaj równowagę, złap balans i uginając lewy łokieć podeprzyj sobie rękę z tyłu za uchem na głowie.
Wspaniale. Słońce oświetla moją twarz. Hmm. Prawa noga wyrkszasany drzewa. Dociśnij, zaangażuj mięśnie, żeby utrzymać równowagę. Teraz spróbuj położyć prawą rękę po wewnętrznej stronie prawego uda. Właśnie tak. Złap równowagę, zaangażuj pośladki do wewnątrz. Ciało zaangażowane. Super. Chwyt padanguszta za nasadę dużego palca, czy całego dużego palca prawej stopy i wdech. Sięgnij nogą tak daleko i wysoko, jak możesz. Spróbuj wyprostować nogę, ale to nie jest konieczne, noga może być ugięta. Zaangażuj pośladki, zaangażuj łopatki. Pracuj dużym palcem stopy na palce dłoni, palce dłoni na stopę. Zrotuj ramię na zewnątrz. Zaangażuj ciało, oddychaj, poczuj tą przestrzeń. Poczuj to otwarcie, sięgnij brodą troszkę do tyłu i w górę, otwórz się. Oddychaj. Mm, wspaniale. Okej. Połóż się na brzuchu. Bekasana. Delikatnie odstaw prawe kolano na zewnątrz, ugnij prawą nogę. Chwyć się za grzbiet prawej stopy. Możesz włożyć e, kciuka i palca wskazującego pomiędzy stopę. Znaczy stopę pomiędzy kciuka i palca wskazującego. Otwórz klatkę piersiową i stopniowo przyciągaj piętę do pośladka i kieruj prawy kolec biodrowy do ziemi. Chcesz wydłużyć, otworzyć tył prawego uda, ale również zginacz biodra po prawej stronie. Oddychaj. Świetnie. To samo na drugą stronę. Podeprzyj sobie prawe przedramię, delikatnie daj lewe kolano na, lewe kolano na zewnątrz, ugnij, włóż stopę pomiędzy kciuka i palca wskazującego, otwórz lewy bark, jeśli możesz, i przyciągaj piętę w stronę lewego pośladka, kierując lewy kolec biodrowy w stronę maty, pozwalając, żeby udo lewe z przodu wydłużyło się i żeby otworzyło się, żeby otworzył się rejon dolnego brzucha, zginacz biodra. No i wspaniale. Ok, ostatnia pozycja, weź pasek. Chwyć pasek w dłonie, załóż sobie pasek na prawą stopę. Wyprostuj obie nogi, prawą nogę, lewą nogę, obie nogi mają aktywność tadasany. Połóż lewą rękę na zewnątrz, zrotuj prawe udo, prawą nogę na zewnątrz i opuszczaj nogę na zewnątrz i do dołu, utrzymując wklejoną lewą stronę ciała. Lewa pięta znajduje się w linii z lewym biodrem. Kieruj prawe biodro w stronę lewej pięty, rotuj prawe udo na zewnątrz i oddychaj. Możesz skręcić głowę w lewą stronę. Właśnie tak. Wariant dla otwarcia bioder, brzucha.
Wspaniała pozycja. Świetnie. Wróć nogą do centrum, możesz ją sobie tu na górze wyprostować, otworzyć tył kolana. Dołóż lewą stopę, oprzyj prawą stopę na macie, wyciągnij lewą nogę do góry, delikatnie obniż lewe biodro, chwyć pasek w lewą rękę, połóż sobie prawą rękę na wysokości prawego barku. Zrotuj lewe biodro na zewnątrz, opuść nogę w stronę podłogi. Dociskaj prawą stronę ciała i kieruj lewe biodro w stronę prawej pięty, a prawą piętę utrzymuj na wysokości prawego biodra. I tutaj możesz skręcić głowę w prawo. Oddychaj. Normalny wdech, normalny wydech nosem. Super. Wdech. Wróć do centrum. Wyprostuj lewą nogę. Odłóż pasek. I połóż się w wygodnej siawasanie. Możesz zrobić tak jak ja wariant Ardha Shavasany z kolanami ugiętymi, stopami na macie. Rozłóż ręce wygodnie po bokach ciała. Oddal delikatnie ręce od tułowia. Otwórz wnętrza dłoni w stronę sufitu, w stronę nieba. Puść luźno, swobodnie barki. Rozluźnij brzuch i dolne plecy. Obserwuj swój oddech. Świadomy wdech i świadomy wydech nosem. Rozluźnij całą twarz. Rozluźnij gardło, usta, kąciki ust i język. Odpręż czoło. Rozluźnij przestrzeń pomiędzy brwiami. Rozluźnij skronie. Pozwól, żeby twoja twarz stała się miękka, łagodna, jakby bez wyrazu. Obserwuj oddech i obserwuj unoszenie się i opadanie pępka.
Pozwól, żeby Twój oddech stał się niemal niewyraźny, delikatny. I tym samym pozwól, żeby Twoje gałki oczne swobodnie opadały w głąb, w dół. Siavasana. I biorąc kolejny głębszy wdech, poruszaj delikatnie palcami dłoni, palcami stóp, kolanami, nogami, tak aby powoli, spokojnie przywrócić swoje ciało do ruchu. Możesz odemknąć powieki, przetoczyć się na bok i łagodnie na wdechu unieść się do góry. Usiądź, wyprostuj plecy, połącz dłonie do Anjali Mudry, zbliż kciuki do mostka, z kolejnym wdechem mostek do kciuków. Zrób wdech i z wydechem pochyl głowę przed swoim sercem. Umysł kłania się przed sercem. Podziękuj swojemu ciału za praktykę. Podziękuj mu za uważność, za zdrowie. Ja również bardzo Ci dziękuję za ten wspólny czas. Namaste.